Cześć, jesteśmy na lotnisku Fryderyka Chopina w Warszawie i zabieramy Was na piękną Teneryfę. Po wejściu do hali przylotów udajemy się do tablicy informacyjnej sprawdzić e, nasze stanowisko odprawy. Sprawdzamy numer lotu oraz wyszukujemy godzinę. I my lecimy dziś na Teneryfę. Odprawa jest przy stanowiskach sto trzydzieści siedem sto trzydzieści dziewięć w strefie B. Lot odbywa się o dziewiątej pięć, linia i numer lotu się zgadzają. Jesteśmy teraz przy stanowisku odprawy. To właśnie tutaj będą sprawdzane dokumenty tożsamości, czyli dowód lub paszport. I tutaj też zostawiamy nasz bagaż rejestrowany, czyli dużą walizkę. Bagaż podręczny zabieramy ze sobą. Jesteśmy już po odprawie, oddaliśmy bagaż rejestrowany, następnie przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa i teraz sprawdzamy numer gate'u. Numer gate'u znajduje się na karcie pokładowej, którą dostaliśmy przy odprawie, ale też warto sprawdzić zawsze na tablicy informacyjnej, gdzie teraz mamy się udać. Nasz gate ma numer trzydzieści sześć, więc udajemy się teraz pod ten numer. Wchodzimy teraz do samolotu i do zobaczenia na pięknej Teneryfie.
Dziękuję Państwu za wspólny lot. Życzę miłego pobytu, udanych wakacji.
Idziemy teraz odebrać bagaż rejestrowany, a następnie jedziemy do naszego hotelu. Będziemy jechać transferem autobusem, ale w T U I bardzo ważne jest to, że jeśli nie korzystacie z transferu autobusem, tylko na przykład wypożyczacie samochód bezpośrednio na lotnisku w T U I Cars, nie musicie za niego płacić. Jeśli zastanawiacie się, jak będziecie, jak dowiecie się o numerze waszego autobusu, nie martwcie się, jest to bardzo proste. Wystarczy zainstalować aplikację T U I i wtedy w systemie MyTUI dostaniecie powiadomienie z numerem waszego autobusu. Powiadomienie przyjdzie również do Was S M S-em.
Hello. On behalf of T U I, welcome to Tenerife. Your bus to the hotel will be number eighty and you can find it in the parking bay twenty-five. Have a lovely holiday and enjoy Tenerife.
Dojechaliśmy już do hotelu i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak cieszyć się urokami Teneryfy.